Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Muszę sobie kluczyk wziąć, furę odpalić i na chatkę. Odjazd. Dwie godzinki mi zeszło, a więc można powiedzieć, że standard. Autko umyte, jest subcio. Można jechać na chatę. Muszę przygotować sobie papiery, bo jutro mam termin w Arbeitsamcie. Także muszę na dzisiaj wszystkie, dzisiaj wszystkie papierki przygotować, które mi są tam potrzebne, które mi napisali, że muszę przynieść. I później trzeba plecy zrobić, bo plecy przecież same się nie zrobią. No i symulatorek. I tak dzionek zleci, bo już trzynasta. Trzynasta godzina. Ostatnio na pewnym forum a wrzuciłem samochód, który jest do sprzedania dokładnie w, w tym salonie Volvo, w którym ja kupiłem swoje Volvo. I jest to takie samo Volvo, a czyli takie samo, ten sam model S osiemdziesiąt z tym samym silnikiem trzy dwa. Ja kupiłem, mój miał pięćdziesiąt jeden tysięcy przejechane, a teraz to Volvo jest z przebiegiem sto cztery tysiące. Też po pierwszym właścicielu auto, rok gwarancji i cena czternaście tysięcy euro. <clears throat> No i wrzuciłem na forum Volvo i oczywiście napisałem, że jeśli ktoś szuka porządnego samochodu, jest, ale oczywiście trzeba więcej zapłacić. Na co zdecydowana większość napisała, że stary klamot, co z tego, że ma mało przejechane, kto to widział taką cenę, za takie pieniądze to się kupuje samochody z dwa tysiące czternastego, piętnastego roku, Audi A sześć, C siedem można mieć i tak dalej, i tak dalej. Jak można w ogóle z takimi ludźmi rozmawiać, jak oni zielonego pojęcia nie mają? Oni kupują w Polsce samochody dużo taniej niż, niż e, są ceny z, poza granicami, już nawet nie mówię o samych Niemczech. E, w takich samych przebiegach Rocznikowo młodsze <laughs> i mówią, że kurde, to jest w porządeczku, to, są, to jest normalna cena. Ludzie sobie nie zdają sprawy, że te auta, które są przywożone do Polski i takie Volvo, jak tutaj kosztuje dwa tysiące szósty rok z przebiegiem stu tysięcy kilometrów, czternaście tysięcy euro, jak euro jest po cztery siedem licząc, tak? To jest dziesięć tysięcy to czterdzieści siedem plus osiemnaście to jest sześćdziesiąt pięć tysięcy, tak? Plus opłaty za to auto, <clears throat> tam akcyza jest chyba osiemnaście procent, to liczmy na okrągło dwadzieścia procent, od sześćdziesięciu pięciu dojdzie trzynaście, osiemdziesiąt tysięcy, ponad osiemdziesiąt tysięcy sprowadzenie samochodu wyniesie zarejestrowaniem, a wiadomo, jeszcze trzeba jakiś serwis olejowy sobie zrobić i tak dalej. Więc nie oszukujmy się, osiemdziesiąt tysięcy, a oni mi piszą, że takie auto w Polsce gość miał możliwość kupienia za dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Sprowadzone z Niemiec. I młodsze, to tam pisał nawet dwa tysiące dziesiąty rok, a to jest, to chyba jest dwa siedem, czy to jest dwa sześć, nawet nie pamiętam. Także ja mu piszę, to teraz sobie wytłumacz. Skoro w Niemczech na tą chwilę, jak szukałem, z przebiegiem sto tysięcy jest tylko jedno takie auto, potem są tam sto pięćdziesiąt, to jest cena też niewiele niższa, tysiąc chyba euro różnicy. V osiem znalazłem, które miało dwa tysiące chyba dziewiąty rok, przejechane dwieście chyba pięćdziesiąt tysięcy za szesnaście tysięcy euro. A oni w Polsce kupują za dwadzieścia pięć, uważają, że to jest normalne. Jak się ludziom tłumaczy, że to są samochody, które miały nastukane po sześćset siedemset tysięcy, Turek takie auto od kogoś kupił, skręcił je na czterysta, handlarz z Polski przyjedzie, skręci je na dwieście czy dwieście pięćdziesiąt i później są gadki: Volvo chujowe, bo się psuje, kupiłem Volvo zjebane, kupiłem B M K, ale chujnia, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, wszystko wysiada, kurwa, w tym samochodzie. Kupiłem Mercedesa, kurwa, Mercedesy to badziewie. Takie są fakty. Ja naprawdę oglądam samochody, orientuję się w cenach, wiem jakie są i nie powiem, że się nie trafi jakaś okazja, ale takie okazje siedzą ludzie w internecie, którzy czatują na takie samochody, na takie okazje, gdzie naprawdę ktoś wystawi taniej, dobre auto serwisowane z pewnym przebiegiem i tak dalej. Jak takie auto jest taniej, to ja wam gwarantuję, że to ogłoszenie nawet godziny nie jest w internecie. Tam jak ono się pojawia, to już jest telefon od razu i jedzie goś oglądać. I kto pierwszy się dodzwoni, kto pierwszy przyjedzie, ten takie auto weźmie. I później idzie na handel i goś zarabia. I bardzo często jest nieraz tak, że klient jedzie po takie auto, wie, że je kupi, Dojeżdża do gościa, kupi, wrzuca gościa zdjęcia na swoje ogłoszenie i nim wróci do domu, kurwa, sprzedaje to auto z zarobkiem. Ale no przecież w Polsce, kurde, jest dużo taniej, trzeba być idiotą, żeby, kurwa, tyle pieniędzy dać za samochód. Tylko jest właśnie różnica. Ja jestem na forum Volvo, możecie mi wierzyć, możecie mi nie wierzyć. Codziennie, codziennie ktoś pisze. Kupię alternator, kupię pompę wspomagania, kupię e, klimatyza- kompresor do klimatyzacji. I non-stop jest, kupię to, kupię tamto. Naprawdę, nie ma dnia, żeby ktoś jakiejś części nie kupił. Albo stuka mi coś, e, co to może być? Wyskoczył mi błąd taki i taki, zdjęcia, co to może być? Ja naprawdę, aż mi się czasami nie chce wierzyć, to, to jest katastrofa. Czasami widzę, że to te same osoby e, wrzucają e, posty, e, czyli że te samochody non stop i przebieg przeważnie to jest pomiędzy sto dziewięćdziesiąt a tam trzysta pięćdziesiąt. Nie ma większego przebiegu. A jak zapytasz o to, ile dali za samochód, kuźwa, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia pięć. Ostatnio gość mi napisał, że kurde, gdzie to za Volvo S osiemdziesiąt tyle zapłacić? On widział Volvo S osiemdziesiąt za siedemnaście tysięcy. Za siedemnaście tysięcy złotych. Ile to jest? siedemnaście? trzy i pół tysiąca euro? trzy i pół tysiąca euro. Mało tego, ktoś, kto sprzedaje to auto, musi na tym zarobić. To jest za ile on kupił ten samochód? <laughs> Sobie wyobraźcie, albo to był mocny dzwon, albo to auto już ma tyle najechane, że po prostu ktoś cofnął licznik i powiedział, pozbywam się tego gówna i to wszystko. Naprawdę, taka, tak, tak, takie są fakty i tak, takie ludzie mają podejście. Jak mi ludzie, niektórzy wy, wy, wysyłają zapytanie, ile kosztuje sprawdzenie samochodu, bo tak jak mówiłem, sprawdzam samochody ludziom przed zakupem. Wyszukuję też ludziom samochody. Naprawdę. Potrafię znaleźć ładne auto, ale to nie są auta z najniższej półki cenowej. Szukasz dobrego samochodu, nie ma problemu. Napisz, zadzwoń, jak, jak jesteś zdecydowany już i, i gadamy wtedy. Piszemy, gadamy, umawiamy się, wpłacasz kasę, ja wykonuję swoją robotę. I gwarantuję, że sprawdzę auto tak, że będzie pewne auto e, albo do kupienia, albo będzie pewna opinia, żeby tego auta nie kupować. Bo ja auto oglądam zawsze tak, jakbym ja je miał kupić. I to auto musi być sprawne. To nie ma, że tam coś nie będzie działało. Musi działać. Jak są pierdoły jakieś, jak auto gdzieś tam było, miało jakąś delikatną stuczkę, ocierkę, e, że tam coś było e, powtórnie lakierowane.
To wiadomo, że delikatnie można cenę negocjować, jak jest auto godne uwagi. Wiadomo też, że nie zawsze da się wszystko perfekcyjnie sprawdzić, bo zaleje ktoś jakimś syfem e, silnik, który na przykład chodzi głośno mm, i przejedziecie się, wszystko będzie w porządku, będzie odpalał, równo chodził na zimnym, na ciepłym, wszystko będzie śmigało elegancko, a później się okaże, że jak człowiek zrobi gdzieś tam pukankę, wymieni olej, że coś nie tak. No to wiadomo, że wszystkiego totalnie nigdy na sto procent się nie da sprawdzić, ale stan samochodu, przebieg mniej więcej po tym, jak auto wygląda od spodu, z zewnątrz, w środku, można sprawdzić. I naprawdę, jak się dużo tych samochodów ogląda, to człowiek ma pojęcie. I ja mam pojęcie, wiem też, znam tutaj komisy, w których sprzedaje się na przykład auta poleasingowe, które mają po trzydzieści pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Wiem, jakie są ceny i jak patrzę w Polsce, zawsze są tańsze, a sprowadzone z Niemiec. Ktoś mi coś wytłumaczy? Bo ja nie rozumiem. Nie rozumiem. Ja wiem, o co chodzi. Nie rozumieją ci, którzy e, piszą, że to jest bzdura płacić więcej za samochód. Dla nich bzdura. A dla mnie nie. Przede wszystkim jak się kupi pewne, pewne auto, tak jak tutaj, e, na przykład z gwarancją, tak jak ja kupiłem, i coś ci się zepsuje, coś ci siądzie, e, i są to główne elementy, jak na przykład, tak jak mówiłem, pompa wody, pompa wspomagania, pompa paliwowa, e, kompresor klimatyzacji, silnik, skrzynia. To jest naprawione. I ktoś może powiedzieć, a tam rok przejedziesz i się zepsuje. To wam teraz powiem, jak jeździłem w kontener lifter i tam był chłopak, który miał Volkswagena Tiguana i trzy tygodnie przed końcem gwarancji sypła mu się skrzynia D S G. I nie naprawiali tej skrzyni, wymienili na nową. Nówkę skrzynię D S G mu wsadzili. Wiecie, jaki to jest koszt? Nie opłacało się. Tam się tak wszystko rozpieprzyło, że, że po prostu to nie była tylko jakaś tam mechatronika, sprzęgła i tak dalej. Tylko tam się tak sypło, że trzeba było skrzynię wymienić. Teraz sobie wyobraźcie, byście kupili takie auto od kogoś yy, i by wam się sypło, nie macie gwarancji. Przecież to jest koszt, kurde, koło tam chyba ośmiu czy jedenastu tysięcy euro. Jemu tak wtedy wycenili coś. To jest naprawdę niemały koszt. Więc no, zajebiście gościu, kurwa. Aj, ludzie, ludzie. Trzeba i sobie kupić coś do picia. Ale ludzie wiedzą najlepiej, naprawdę, ludzie wiedzą najlepiej. To ty przepłacasz, ty nie masz pojęcia, ty jeździsz starym klamotem. Tylko twoje stare auto jeździ po ulicach, a ich nowsze, piękne samochody kupione za grosze jeżdżą do warsztatu. Idę kupić picie. Tak, zakupiłem sobie puszeczkę do picia. Ogólnie zrobiłem zakupy, do bagażniczka schowałem. Pić mi się chce, bo Dwie godziny nic nie piłem. Jak auto sprzątałem, ponad dwie godziny już. Także aż mi się lepiej zrobiło. Aż mi się lepiej zrobiło. Tutaj jest skrzyżowanko. Prawa rączka obowiązuje. Tylko z prawej strony ten ma pierwszeństwo. Zakazów zatrzymywania się. Być może zrobię wam kiedyś filmik. O, podjadę tak jak jest na przykład tutaj jakiś. Gdzieś pokażę wam autohouse, gdzie są na przykład samochody. Są droższe, z gwarancją, pewniejsze. A mogę wam też pokazać, gdzie są autohouse'y takie, gdzie ja bym nawet, kurde, nie poszedł oglądać, szczerze mówiąc. I jestem pewny, że w każdym aucie, gdzie pójdę do takiego autohouse'u, znajdę coś, co będzie przemawiało za tym, że nie warto kupić takiego samochodu. Ja wiem, że nie wszyscy mają pieniądze na to, żeby kupić idealne auto, czy auto swoich marzeń, ale naprawdę auto kupuje się z głową, a nie oczami, a zdecydowana większość kupuje oczami. Wiem, bo mój kolega maluje, przygotowuje samochody do komisów w Polsce. Widziałem już auta, jak przyjeżdżały do niego ze skręconymi licznikami. Też nie ze skręconymi, widziałem je później w komisach, ile miały. A no może to już było jakiś czas temu, ale wiem, jak się auta przygotowuje. I zazwyczaj jest to jakieś tam lakierowanie, polerowanie, a więc z zewnątrz ma lśnić, żeby nie było się do czego za dużo dopierdzielić. Środeczek zawsze pranie, czyszczenie, obowiązek, ewentualnie jakieś obszycie kierownicy, wymiana boczka, nakładków na, nakładek na pedały, wycieraczek i tak dalej. Cofnięcie licznika i klient, który kupuje oczami, nie sprawdzi takiego auta, wyjeżdża. Czasami może trafić, ja nie mówię, że nie, czasami może trafić takie auto, które było z czterystu cofnięte, a poprzedni właściciel naprawdę dbał gdzieś tam o samochód. I ktoś kupi takie auto, będzie cofnięte na sto osiemdziesiąt, ładnie wyczyszczone, wysprzątane i ktoś kupi, będzie jeździł i cały czas będzie żył w tej świadomości, że to auto tyle kilometrów ma. Jednak i tak w takim samochodzie też przyjdzie czas, gdzie pewne rzeczy wyjdą.
Ale wiadomo, tam samo nie ma się co bać, że tak powiem, przebiegu, jak auto jest naprawdę utrzymane, zadbane, wszystko było robione na czas. Bardziej bym się bał takich samochodów, gdzie były do floty kupowane i we flocie były długo tłuczone, a więc kilometrów nawalone, wymiany oleju co trzydzieści tysięcy kilometrów, a czasami nawet więcej. Każdy wie, jak niektóre firmy robią, że wali trzydzieści tysięcy, cofa licznik na dziesięć, robi to ktoś, kto cofnie wszędzie, że się w serwisie nie zetną, zrobi jeszcze dziesięć, czyli zrobi tam czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy, jedzie do serwisu, robi obowiązkowy przegląd i takie auto niby z serwisu, a w rzeczywistości ma nakulane kilometrów ileś tam więcej. I jeśli ktoś to naprawdę dobrze zrobił, to mega ciężko wtedy jest wykryć to. Ale sam znam osobiście taki przypadek, gdzie osoba, która cofnęła, jak auto miało bodajże sto dwadzieścia tysięcy, cofnęła je chyba na trzydzieści czy czterdzieści i po trzech czy czterech latach wystawiła do sprzedaży auto. I przyjechał ktoś kupić ten samochód, oglądnął, spisał umowę, spisał umowę, wam powiem, i po trzech dniach, jak auto sobie gość doprowadził, wszystko dał auto do sprawdzenia do specjalistów, a oni znaleźli. W czujniku chyba skrzyni biegów, jak się nie mylę, to był Volkswagen, że auto było cofnięte i wszystkie przebiegi jakie były, kiedy były serwisy, wszystko wydrukował. Zadzwonił gość do niego i mówi tak: masz trzy dni na oddanie pieniędzy, jak nie, sprawa idzie na policję i do sądu. I gość oddał. Nie miał wyjścia, jakby sprawa poszła do sądu, mógłby stracić całkowicie auto, pieniądze, a jeszcze do tego iść siedzieć. Także się to nie opłaca. Dlatego jest coś takiego bardzo często w Niemczech jak samochody na sprzedaż tylko i wyłącznie na eksport. Co to oznacza? Że tylko i, poza, tylko i wyłącznie poza granicę Niemiec. I takiego auta już bym nie kupił. To by było na tyle w tym materiale. Do usłyszenia w kolejnym. Pozdrawiam i cześć.